Na Edelu, na Edelu jest gotowy Łukasz, wiatr trzy i cztery dziesiąte metra na sekundę. Słyszałeś w radiu? No to napieraj, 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 wciągaj, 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 puść taśmy, puść taśmy, ręce do góry i bieg, bieg, powolutku się rozpędzaj, rozpędzaj się, nie siadaj w uprząż, ręce do góry, zegnij ręce w łokciach i ręce do góry, do góry ręce, do góry. I lekko prawy, lekko prawy, prawy, zaciągnij lekko prawy, zaciągnij lekko prawy.
Ale leci?
Troszeczkę przywiało. Teraz mamy w miarę normalną, tylko po tym, że jest początkujący, poznaj, poznajemy, bo siedzi jak na trosu i tak nogami. Jakby tak siedział, to byłoby coś innego. Zakłada pilnować sobie nogi.
A można nogę na nogę?
Można nogę na nogę skręcić.
Bo ja nie nogę na nogę.
Młody paraglider to sobie opowiada innym, jak to zaczynał. Mówi, no i jak pierwszy raz już się znalazłem w powietrzu, to poczułem się jak ptak.
On się wznosi.
Kamilka, pierwsza? Co? Pierwsza? No idź, no to idź. I się na...
Stachu, chciał i ma.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Święte słowa!
Znaczy powiem wam tak, tutaj, gdyby wystartować mniej więcej z tego miejsca, od razu po starcie już tylko podniesie pójdzie w tamtą stronę wszystko to prawdopodobnie można byłoby się tu tak powozić nad nami tutaj jak
Nie wchodź w kadr. Ale nogi sobie zakładaj, to jest prawda. Nogę na nogę. Zajebiście idzie wtedy. A, to tym bardziej. Ale serio, ja, ja ci mogę pokazać, bo mi, bo mi ten Marcin nauczył, wiesz?
Nie mamy radia.
Dobrze, że zwróciłeś uwagę. Chodź, zostań.
Ja ci wziąłem jedno, bo nie miałem.
Zakładasz sobie, zobacz, nogę na nogę i się przechylasz w tą stronę.
No nie?
I wtedy lep, lepiej skręcasz, jeszcze nogami balastujesz wtedy, wiesz? Ale się rozpędził, słuchaj, już leci dwie minuty. Już mi ręka więdnie, ale...
Ty elegant. No nie był, to idzie.
Ja chcę do domu.
A tak się mało.
Zgłodnieje.
To już tak.
Możesz go dalej pokamerować, bo mi ręka wie.
Jasne.
Weź sobie tylko trzymaj. Tylko go z kadru nie wywal, nie?
To chyba Jak wylądujesz, możesz
I tak sobie go trzymasz cały czas.
do kieszeni albo zapytaj
Jak go utrzymasz sobie to ludzi. I teraz tylko i mamy go. To żadnych złośliwych komentarzy, to się nagrywa. <laughs>
Jak ci się podoba? Przerąbane nerwy, no nie?
No zobacz, on czterdzieści cztery się zaczęło.
Hmm.
No i teraz, czy jesteście w stanie udzielić odpowiedzi na to, kto dzisiaj kupuje skrzynkę piwa?
No jak to kto?
Ten pan. Wszystko!
Już wiadomo. Co to się stało, ha?
On z wiatrem idzie.
Seweryn, jak tam?